Cześć! Patrzcie, tu mieszka Szymon, który ma małego penisa. Sam tak mówił.
<laughs>
I on się tu buduje, o. Tu się buduje. A tam jest obraz, o. O, i nie ma obrazu. O.
No, tak długo zajęło mi dobranie odpowiedniego.
A tu ciemno, tu jak w dupie. No bo tu jest ciemno jak w dupie. I pochodnie, patrz, o, o. Nie. Jedna. Jedna, a. Ej, ale trafiłem w nią, powinna zniknąć. Ej. No, no, no.
No.
Jak ja mam stąd wyjść niby?
<laughs> Zaraz tu położę dywan. Nie, nie dywan z ziemi.
<laughs> Dywan z ziemi jest fajny. Szymon?
No.
Pokaż krocze.
Nie dam rady ci teraz pokazać.
Ale mam małego. <laughs> Widzicie, jak się schyla?
Większego niż ten twój tam siurek mały. Krótki gówniarz.
Ty, on myśli, że on ma... Jaką ma dupę włochatą, ty. Jaka dupa włochata. Jaka włochata dupa. Ej, co mi tak klatkuje, jak włączam Optifine'a? Cześć, jestem Szymon, mam ksywkę Mistrzu, a jestem ciotą i mam małego. Szymon!
No.
UFO.
Co?
UFO.
A.
Ej, ale ty... Czemu ty masz tak tą podłogę tak krzywo?
No bo nie mam ciemnego drewna, jutro pójdę nakopać, a dziś już nie mam czasu.
Pożegnaj się z widzami.
Z kim?
No ja to nagrywam.
Masz jakieś subskrypcje chociaż?
No 3.
<laughs>
A ty ile masz, co, cwaniaczku?
Nie nagrywam nic.
No, ja też nie. Cześć, jestem Szymon i mam małego.